Trzy szybkie sposoby na osiągnięcie celu w 90 minut, który odkładasz od stycznia. Część druga. Ile razy w tym roku mówiłeś sobie zacznę jutro? I wiesz, co zabija większość planów? Czekanie na idealny moment. Na poniedziałek, na ciszę w domu, na to, że dzieci pójdą spać, a że ty będziesz miała więcej czasu, energii, spokoju. Nie będziesz miała, bo życie zawsze będzie miało coś do wrzucenia między ciebie a twój cel. I istnieje coś takiego jak filozofia mikromomentum. Każdy cel to setki takich mikromomentów, jeden po drugim. Musisz je robić konsekwentnie. Po 90 dniach będziesz w szoku, jak daleko zaszłaś. I teraz pytanie, jak to zrobić? I tutaj wkracza Focus Core Session. To jest tak zwany mikromoment, który działa najlepiej, kiedy masz pełne skupienie i system, a nie tylko chaos w głowie i robienie czegoś z doskoku. Jedna godzina dziennie. Te mikroruchy stają się taką siłą, a nie tylko odhaczoną listą. I wiesz co? Jest takie miejsce w sieci, gdzie codziennie ludzie działają razem, łapią swoje cele i nawzajem się nakręcają. Obserwuj ten profil, przyglądaj się temu, co robią i być może sam dołączysz do tych, którzy wreszcie osiągają to, co sobie zaplanowali. I mówią, od stycznia zacznę.